Liczą, liczą, liczą i doliczyć się nie mogą, kto wygra wybory w Stanach Zjednoczonych, Biden czy Trump. Oczywiście nie możemy zgadywać, to się wkrótce okaże, ale możemy zadać takie pytanie, wybór którego z kandydatów będzie lepszy dla Polski. A na to pytanie odpowie nie kto inny jak Jacek Bartosiak.
Myślę, że będzie to do zasady obojętne. Może z lekkim wskazaniem na Trumpa, bo administracja Trumpa nie straci 6 miesięcy na nauczanie się tego, co właśnie powinna objąć.
To mi przypomina, przepraszam, że powołam się na taki autorytet, ale Fidela Castro, który kiedyś powiedział: słuchajcie, polityka zagraniczna republikanów i demokratów różni się tym, czym Coca-Cola od Pepsi-Coli. Drodzy Państwo, o tym, kto zostanie kolejnym prezydentem Stanów Zjednoczonych, dowiemy się pewnie już nazajutrz, a na kanale Historia Realna wkrótce duża i bardzo ciekawa rozmowa z Jackiem Bartosiakiem.